Bielawianie w sobotni wieczór podejmowali na własnym parkiecie kolegów z Oławy. Zgromadzona publiczność w hali sportowej w szkole podstawowej nr 10 zabawiła się przed meczem w typowanie wyników.
Wygramy.
Ile?
3-0.
No oczywiście Bielawiance obstawiamy 3-0, optymistycznie.
3-0 bądź 3-1.
Na pewno wygramy. Musimy wygrać.
Ale ile?
Ja myślę, że 3-0 albo 3-1. Ten jeden set można im ewentualnie oddać.
Wraz z gośćmi przyjechali kibice, którzy nie wyobrażali sobie, że ich ulubieńcy mogą przegrać.
Miejmy nadzieję, że nasza będzie tutaj wygrana. Oławia.
Kto nie wygrywa 3-0, ten przegrywa 2-3. Kolejny raz stare siatkarskie przysłowie potwierdziło się w rzeczywistości. Po dobrych dwóch setach w wykonaniu miejscowego zespołu pojawił się przestój w trzeciej partii, co skrzętnie wykorzystali goście, a następnie poszli za ciosem i wygrali całe spotkanie 3-2. O podsumowanie meczu poprosiliśmy trenerów.
Chyba będę miał największe pretensje do zespołu, gdzie w trzecim secie prowadzę i nie wiem, albo się rozluźnili, pozwolili po prostu przeciwnikowi grać i rozegrał się, no i skończyło się, jak się skończyło.
Niestety, nie będę mówił, z jakich przyczyn został przegrany. Nie będę komentował, ale drugi set był troszkę odpuszczony, drugi fakt faktycznie, ale pozostałe sety chłopcy się zmobilizowali, na tym mi bardzo zależy, oni, żeby się właśnie umieli podnosić w trudnych sytuacjach z leżenia i żeby zwycięsko wyszli z opresji.
Oławską kadrę zasilił niedawno były kapitan Bielawianki Bester Piotr Borkowski.
To są moje początki w Oławie. Widać, że coraz lepiej mi się gra z tą drużyną. No, zgrywam się, bo to, tak jak już wcześniej powiedziałem, to są początki. No, Oława ma cel utrzymania się w tej drugiej lidze. No, dzisiaj te dwa punkty, które uzyskaliśmy w Bielawie, są piekielnie, piekielnie ważne. Mamy dwa punkty, no i na pewno to będzie łatwiejsze do osiągnięcia ten cel, który jest postawiony w Oławie.
W bielawskim zespole można na pewno wyróżnić Kurpiela i Wierzbickiego. Krzysiek także był pewny w ataku, choć piłek nie dostawał zbyt wiele. Niestety jeden zawodnik nie jest w stanie wygrać całego spotkania.
No na pewno, tak jak przysłowie mówi, kto nie wygrywa 3-0, przegrywa 3-2. No, dwa sety Bielawa wygrała. No myślała chyba, że już mecz jest wygrany, no jednak my się nie poddaliśmy, graliśmy do końca. No i udowodniliśmy, że tą determinacją, tą wolą walki naprawdę można przenieść góry i my dzisiaj to zrobiliśmy, wygrywając na pewno z faworytem.
Spadaliśmy praktycznie w każdym elemencie, i w ataku, i w przyjęciu, także trudno mi jeszcze na gorąco ocenić, bo nie mam statystyk, będę je oglądał i dopiero będę wiedział cokolwiek.
Najbardziej szkoda kibiców, którzy w ubiegłym sezonie tłumnie przybywali na każde spotkanie siatkarzy. Dziś tylko nieliczni oglądają mecze, w tym także dzieci. Ci najwierniejsi podsumowali aktualne rozgrywki.
Nie jest to łatwy sezon. Piąte miejsce po tej rundzie zasadniczej, no to pokazuje, że to nie były mecze, które można było łatwo wygrywać. Ale się cieszę, że wchodzą jakby z tą Dziewięciopunktowym dorobkiem na te mecze teraz decydujące, także myślę, że spokojnie w tej drugiej lidze się utrzymamy.
No nie jest to najlepszy ich sezon, niestety. Ale mam nadzieję, że będzie lepiej.
Mogło być odrobinę lepiej. Trochę straconych głupio punktów, ale generalnie no, myślę, że się utrzymamy w drugiej lidze.
Trener bielawskich seniorów ma nadzieję, że najbliższy mecz pójdzie po jego myśli.
Tak, no ja liczę, że wygramy, obronimy to piąte miejsce na koniec sezonu. No i tym optymistycznym akcentem czekam na następny tydzień. No, myślę, że chłopaki, no, podniesiemy się do góry. Nie?
W najbliższą sobotę 8 lutego o godzinie 18 Bielawianie podejmą WKS Sobieski Żagań, z którym dwukrotnie już wygrali.